Ciao a tutti, sono Wojciech Grzesiak e questa è Aprilia Tuono quattrocentocinquantasette. Oglądając programy dla miłośników wykańczania wnętrz, architekci zawsze powtarzają, że najtrudniej jest urządzić mieszkanie, które jest małe. I można to też odnieść do motocykli, ponieważ przede mną stoi Aprilia Tuono czterysta pięćdziesiąt siedem i myk jest taki, że tutaj Aprilia musiała się zmieścić w wymaganiach na prawo jazdy kategorii A dwa, ale jednocześnie zachować całe swoje D N A, czyli hashtag Be a Racer. Jak to zrobili? Zrobili to świetnie, ponieważ mamy aluminiową ramę, mamy silnik, który ma maksymalną możliwą pojemność dla tej kategorii prawa jazdy. Do tego mamy stalowy wahacz, który ma cienkie ścianki o grubości jeden przecinek sześć milimetra. Całość waży sto pięćdziesiąt dziewięć kilogramów na sucho, dając najlepszy stosunek mocy do masy w klasie. Oprócz tego zawieszenie upside down z przodu z regulacją napięcia wstępnego sprężyny. Amortyzator tylny również z regulacją napięcia wstępnego sprężyny. Do tego zaawansowana elektronika, czyli jest A B S, jest kontrola trakcji, są tryby jazdy, ponieważ jest przepustnica ride by wire. I to wszystko sprawia, że na tym motocyklu można się bardzo dobrze bawić. Natomiast jeżeli chodzi o A B S, to jest jeszcze jedna sprawa, mianowicie można go odłączyć dla tylnego koła. Nie nazwę tego testem, to co tutaj było, bardziej była to prezentacja, taka troszkę zajawka dla nas, natomiast to, co muszę Wam powiedzieć, to to, że Aprilia zrobiła coś niesamowitego, ponieważ jeździłem na tysiąc sto Tuono, jeździłem na Tuono sześćset sześćdziesiąt i w momencie, jak wsiadłem na Tuono czterysta pięćdziesiąt siedem i ją odpaliłem, to poczułem się jak w domu i emocje, jakich dostarcza ten motocykl, są naprawdę niesamowite. Generalnie w kategorii A dwa za najciekawszy sprzęt uważałem K T M trzysta dziewięćdziesiąt Duke. Z czterysta dziewięćdziesiątki K T M się wycofał, no i długo, długo było tak hmm, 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 trochę nudnawo, no i wtem pojawia się Tuono cztery pięć siedem.
Którą kupicie za dwadzieścia dziewięć tysięcy czterysta pięćdziesiąt siedem złotych. Hehe. I co jest jeszcze fajniejsze, do tego motocykla wzorem R S czterysta pięćdziesiąt siedem producent przewidział quickshifter, który działa w dwóch kierunkach i w mojej opinii bardzo warto od razu w ten quickshifter zainwestować, no bo jeżeli wydajecie prawie trzydzieści tysięcy złotych na motocykl, to te parę stówek na quickshifter Wam nie zaszkodzi. Ogólnie, ogólnie feeling motocykla jest bardzo sportowy, czyli ten hashtag Be a Racer na błotniku z przodu to nie jest tylko pusty slogan. Możecie się o tym przekonać, między innymi jeżeli odwiedzicie któreś z track days organizowanych przez polskiego importera marki Aprilia, albo wpadniecie na przykład do Radomia na track daye organizowane pod naszą egidą. Niezależnie od tego, dokąd się wybierzecie, na tym motocyklu będziecie bawić się fantastycznie i jeżeli macie prawo jazdy kategorii A dwa, to myślę, że nie znajdziecie nic ciekawszego i oczywiście wykluczam tutaj absolutnie porównywanie tego do motocykli, które można zdławić na A dwa, no bo nie o to nam chodzi, bo w przeciwnym razie po prostu byście kupili Tuono sześćset sześćdziesiąt i sobie ją zdławili. Moje wrażenia są jak najbardziej pozytywne. Pozycja, choć jest wygodniejsza, bo jest nakedowa, to nadal jest troszeczkę sportowa, podobnie ułożenie nóg. Kanapa jest na wysokości osiemset milimetrów. To jest tak, no można powiedzieć optymalnie, przynajmniej na mój wzrost sto siedemdziesiąt dwa centymetry. Także myślę, że osoby średniego wzrostu spokojnie sobie dadzą z tym motocyklem radę. Także jeżeli macie prawko kategorii A dwa lub dopiero zamierzacie je zrobić i szukacie dobrego motocykla, który zapewni Wam emocje, no to musicie skierować swoje kroki do Włoch, musicie wypróbować Aprilię Tuono czterysta pięćdziesiąt siedem. Z Noale mówił dla Was Wojciech Grzesiak, ścigacz kropka p l. Thank you.